Vinho Verde to zajebiste portugalskie wino na lato, leciutkie jak mgiełka, doskonałe właśnie do takich okoliczności przyrody. I nic dziwnego, że w ostatnich dwóch sezonach stało się prawdziwą sensacją polskiego światka winiarskiego. Dzisiaj spróbowaliśmy czterdziestu dziewięciu Vinho Verde, czyli praktycznie wszystkich win z tego portugalskiego regionu, które można kupić w Polsce. I mamy dla Was dwa podstawowe wnioski. Po pierwsze, jest ogromna różnica pomiędzy tanim Vinho Verde, które składa się głównie z wody, kwasu i gazu, a czasami też cukru. Nie należy oczekiwać, że będzie miało jakoś specjalnie wiele smaku, nie doszukujmy się struktury, absolutnie zakazane jest słowo mineralność. Po prostu jest to wino, które należy włożyć do zamrażarki na czterdzieści pięć minut, po czym wypić najlepiej ze szklanki na tarasie, nie wąchać, nie, nie, nie przemyśliwać, nie tworzyć systemów filozoficznych, tylko po prostu popijać nasze cudowne życie białym, lekkim, odświeżającym winem. A druga grupa to Vinho Verde, które są naprawdę poważne, czyli takie, które możemy porównywać z innymi winami białymi, takimi jak Riesling czy Grüner Veltliner z Austrii. Właśnie te dwa skojarzenia nam przyszły do głowy, kiedy degustowaliśmy najlepsze Vinho Verde. One bardzo często się składają głównie ze szczepu Alvarinho, a miłośnicy win hiszpańskich skojarzą, że to jest to samo co hiszpańskie Albariño. Albariño jakoś nam się kojarzy z winem dosyć poważnym, nie mamy problemu, żeby wydawać na, na nie pięćdziesiąt dziewięć złotych, a Vinho Verde nie kojarzy się. A szkoda, bo najlepsze z nich to są właśnie wina tej samej mineralnej, głębokiej, strukturalnej, słonej, aspirynowej, wapiennej miary, co dobre hiszpańskie Albariño. Dwoma najlepszymi przykładami takiego właśnie Vinho Verde Alvarinho, czyli super poważnego wina białego, najlepszego w Portugalii, jest z jednej strony Anselmo Mendes, czyli mistrz, absolutny mistrz tej odmiany. I to wino jest klasy bardzo dobrego Grüner Veltlinera z austriackiego Wachau. A drugie wino zaskakujące dla tych, którzy nie znają tych możliwości Portugalii w bieli, to jest Soalheiro, czyli wino, które może leżakować nawet dwadzieścia lat. Tak bardzo jest strukturalne, tak bardzo jest głębokie i mineralne.
Jeżeli chodzi o te tanie Vinho Verde, to mam dla Was jedną bardzo dobrą radę. Nie wydawajcie za dużo pieniędzy. Nie ma sensu dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć złotych, bo one nie są tyle warte. Dlatego zatrzymajcie się na takich zupełnie smacznych winach, e, zupełnie wystarczających, jak Ponte de Negrelos z Auchan za piętnaście złotych, a nawet e, Sol Real z Biedronki, który kosztuje tylko dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i prezentuje sobą dokładnie to samo, co wszystkie pozostałe, czyli z bardzo lekkim, e, mocno rozwodnionym, ostro kwaśnym, lekko też gazowanym winem białym, którego używamy właśnie w takich okolicznościach, do jakich się nadaje tanie Vinho Verde.